Witajcie. Dzisiaj odwiedziliśmy miejscowość Królikowice. Celem jak zwykle zwiedzenia lub też znalezienia cmentarza poniemieckiego, ewangelickiego. Zbliżamy się już do jego tylnej strony jak zwykle. O, teren jest ogrodzony. Teren jest ogrodzony. Możliwość wejścia. Ha. Czyżby nie było możliwości wejścia? Co jest? Tam jest brama. A brama jest od strony placu zabaw. Czyli co, muszę dookoła znowu iść, tak? No nie fajnie. Zawsze od tyłu, zawsze. Tu nie wejdę. Jest zamknięte. Muszę dookoła. Cóż, taki los. Dobra, wchodzimy przez park zabaw. Teren monitorowany. Bardzo dobrze. Miejsce na ognisko. Bardzo ładne. A tu mamy już nasz cmentarzyk. Zobaczymy, co zostało. Skierujemy się może od strony lewej. Czy coś się jeszcze zachowało? Dat już nie widzimy. Data urodzenia 1618, 1869.
No tak. Docieramy do sterty kamulców poukładanych jeden na drugim. Ewidentnie są to pozostałości po nagrobkach. Nieopodal groby. Niestety tutaj nic nie odczytamy. Nic tutaj nie odczytamy. Tu mamy groby. Kolejne. I kolejne. Tu już coś odczytamy. 1923. A jak tu łatwo możemy dostrzec miejsca po grobach. Nie do końca wyciągnięte z gleby. Mamy tutaj małżeństwo Herman Rausch. Herman Rausch umarł w 1956, a żona pana Hermana, Paulina, chyba nie została tu pochowana. Nie ma jej daty śmierci. Możliwe, że wyjechała, mając około 70 lat. Ha. Ciekawe. Kolejny nagrobek w postaci kamienia. 1936. Zmarł. Pójdźmy dalej.
Kolejny grób. Kolejna przewrócona płyta. Z ceramiczną tablicą imienną. Oczywiście rozbitą dawno temu. Kolejny grób. Takie ładne róże na górze. Czytamy 1922. Paul Schotte. Na dole fragment psalmu. O, tu ewidentnie rysuje nam się obręb grobu. Niestety po tablicy ani śladu. Przebiśniegi przebijają. Coś tu było, coś się działo. To już chyba ostatni z zachowanych nagrobków. Na nim jeszcze wskaźnik 298. Pole 298. Po tablicy oczywiście śladu brak. Cóż, bywa i tak. Dobra. Nic tu już więcej nie uda nam się odnaleźć. A, miejsce potwierdzone. Był tu cmentarz. Z pięknym widokiem jak zwykle na okolice. Wysprzątany w miarę. No i dobrze, fajnie. Dobrze, kończymy na tym. Ja jadę w kolejne miejsce. Oczywiście zostawiamy wszystko tak, jak było. O.
Zamknięte. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.